Ej, mordeczki, nie uwierzycie, absolutnie nie uwierzycie. Jest jakiś normalnie nowy, najśmieszniejszy tryb Bedwarsów, jaki w ogóle istnieje. Niby gramy sobie z Czapim, normalnie, w Bedwarsy, na dwójeczkach, nie ma nic podejrzanego, ale to jest specjalny nowy tryb o nazwie Swap, czyli zamiana z angielskiego i polega na tym, że co równe sześćdziesiąt sekund, co minutkę będziemy się wymieniać teamami. Dokładnie tak, teraz jesteśmy czerwoni, a być może za kilkadziesiąt sekund będziemy na przykład szarzy albo na przykład granatowi. Sami zobaczycie. I wraz z tą zamianą, słuchajcie, zamienia nam się na przykład obudowa łóżka, że my przejmiemy, słuchajcie, obudowę łóżka na przykład właśnie od szarego teamu, albo pato, pato, normalnie od Aquy. Co tu jest grane, słuchajcie, to jest... Ej, ha! Co tu się dzieje w ogóle? Ej, to jest jakaś masakra, moi drodzy. Tak samo przejmujemy chociażby jego H P. Kumacie tą akcję, że my normalnie na przykład przejmujemy H P typa albo lokalizację, w jakiej on się teraz znajduje. Nie, to jest za mocne. Jeżeli byście chcieli więcej odcinków z tego nowego, szalonego trybu, to subskrybujcie kanał. Koniecznie z dzwoneczkiem. Sami widzicie, że jazda jest naprawdę bez trzymanki, ale tak, ale tak serio bez trzymanki. Dobra, kupuję sobie zbrojkę. Przynajmniej będę miał zbrojkę. W sumie to nie wiem nawet, czy będę miał zbrojkę. Niby mam teraz żelazną, tak? Niby jest żelazna. Wszystko spoko, ale czy ja, kiedy będzie nam się zamieniał team, dosłownie za moment, to czy ja będę miał tą zbrojkę? Bo naprawdę teraz nie wiem, ej, <laughs> jest tak grubo. Dobra, wbijamy się tutaj do żółtych. Mam nadzieję, że żółtym byśmy rozwalili łóżko, chyba że w ogóle zaraz się okaże, że my będziemy żółci, bo, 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 bo w zasadzie tak też, słuchajcie, może być, że my będziemy za sekundę żółci. O nie, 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 oj nie, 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 dwóch na jednego to banda łysego, zdecydowanie tak nie może być, tak nie może być. Dobra, zbieramy itemeczki, kupujemy teraz oczywiście rzeczy, no i co, zamiana dosłownie za moment będzie, słuchajcie, dosłownie za moment będzie zamiana i zobaczymy, <laughs> kurde, ej, serio, co to jest za jakaś padaka, to ja nie wierzę, nie? O, patrz to, nagle jestem żółty! <laughs> Nie, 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 za mocne, za mocne, autentycznie, słuchajcie, za mocne. Dobra, jednego typa tutaj rozwaliliśmy, widzę, że Czapi się, słuchajcie, do niego wbija, oczywiście, o kurde, o kurde, dobra, Czapi rozwalił, słuchajcie, im wyrko, więc my teraz się wbijamy, oczywiście, próbujemy go, słuchajcie, tutaj sknokać, dobra, został sknokany, rozklepujemy tego kolejnego typa, dobra, udało się, słuchajcie, ich rozwalić, kumacie to? Udało się, mamy dodatkowo enchantowany miecz, Czapi, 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 a on kupuje żelazne, ten, bo ja ci dam, ja ci dam, ja ci dam, ma, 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 masz, kup sobie, kup sobie, stary, nie oszczędzaj, ja sobie też kupię nawet tutaj, patrz, ee, tobie mieczyk, o, masz tutaj mieczyk, patrz, żebyś tutaj miał normalnie fajne itemki, ciach! Rozwalamy, słuchajcie, tych typów, ej, serio, ja jestem w szoku, że w ogóle ktoś stworzył... A czy... Czy ja mogę dokończyć w ogóle zdanie? Chyba nie mogę, ale chciałem powiedzieć, że nie wierzę w to, że ktoś stworzył tak masakrycznie porąbany jakby, nie wiem, no tryb, nazwijmy to tryb, no bo <laughs> jakby To jest za dobre. Słuchajcie, to jest autentycznie za dobre. Dobra, w ogóle ja mam dużo złotych jabłek, więc w sumie mogę ich sobie się tutaj najeść. Teraz przejdziemy sobie tędy, tędy, tędy. Tutaj widzę, że jest... A, bo my w ogóle zieloni jesteśmy. A, to dobrze wiedzieć, że w ogóle jesteśmy zieloni, bo, bo ja naprawdę, ja, ja już nie wiem, słuchajcie, w jakich my kolorach teraz gramy, więc jakby kumać... Aha, dobra, czekaj, czekaj. Niech Czapi tutaj poleci, a ja mu robię ciach. Okej, i teraz ciach, Czapi ma puste łóżeczko, może bez problemu rozwalić. No i super, słuchajcie, no i super, dobra. Dwóch na jednego Czapi raczej sobie... Aha, dobra, nie poradził sobie, tym razem nie. Oj, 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 oj. Dobra, gościu, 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 dobra, ciach. Zero H P ma, zero... Nie, widzieliście, on miał zero. Nad swoim własnym nikiem miał zero. Ale źle. No trudno, słuchajcie, takie życie. Kupujemy sobie ciach, kupujemy sobie ciach. No i dobra, dawaj mi kolejną zamianę, bo tak w sumie to na tym trybie, jak sami widzicie, nawet nie ma sensu obudowywać łóżka. Jeżeli ja bym tutaj zrobił obsydian, to przecież ten obsydian zaraz przejmie jakiś inny przeciwnik w ogóle. Jakby to jest za mocne, nie? Ale spoko, spoko, niech tak, słuchajcie, będzie. Niech tak będzie. Musimy sobie teraz wyznaczyć jakiś kolejny cel. Kto będzie naszym kolejnym celem? My, słuchajcie, jesteśmy zieloni. Dobra, no to tak, tam jest na pewno czerwony i myślę, że do tego czerwonego można by spróbować, słuchajcie, się udać. Myślę, że to, to jest akurat nie najgorsze rozwiązanie. Tam gość poleci jakimś fireball jumpem, spoko, spoko. Tylko czy ja w ogóle zdążę, słuchajcie, do nich wszystkich podejść, zanim serio, jakby nie zniknie nam, no, wszystko, co się tutaj dzieje i po prostu nie zostaniemy w nowym teamie. Dobra, tu są, słuchajcie, akurat szarzy, tu jest też czerwony, dobra. Okej, są typeczki, słuchajcie, do klepania. Okej, ciach, dobra, zrzuciłem go, słuchajcie. Tylko, o, rozwaliło go! Nice! Zrzuciłem go z klifu, słuchajcie. Tutaj w ogóle jest jeden typek z drugim typeczkiem. No chodźcie, no chodźcie, panowie. No skaczesz jeden z drugim, skaczesz, bo ja bym was tutaj, wiecie, tak na, na pyrkę bym go was wziął. Albo ciebie tutaj na pyrkę, albo ciebie. No chyba że gdzie dwóch się bije, czyli was, tam trzeci, czyli Aberka korzysta. No jakby to też byłby uczciwy deal. No nie, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, oni, słuchajcie, obaj nie mają wyra, więc oni mają mega złą sytuację. No nie, jakby to jest, to jest mega, mega kluczowe teraz, tak mi się, słuchajcie, wydaje. Dobra, tutaj gość, słuchajcie, podchodzi. Okej, ciach, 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 dobra, zrzucam go, słuchajcie, zrzucam, zrzucam już na sam dół, dobra, został ciachnięty, słuchajcie. Teraz jeszcze zostaje szary, okej, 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 dobra, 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 ciach, moi drodzy. Aberka rozwala tutaj dwóch. Where are you? Dobra, Czapi, gdzie ty jesteś? Czapi, wiecie, nie za bardzo umie po angielsku gadać, ale napisał, że w bejzie. Ok, dobra, idzie, słuchajcie, w takim razie do bazy, ale my powinniśmy się zamienić, a jeszcze się nie zamieniliśmy, więc to jest mega, mega ciekawe, jak to, słuchajcie, w sumie działa, bo minuta już chyba minęła? No, no chyba tak, a my cały, cały czas jesteśmy zieloni, nie? No dobra, w sumie spoko, to ja mogę się wrócić teraz do bazy zielonych, chyba że ej, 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 teraz... Nie, myślałem, że tutaj jest napisane, kiedy się zamienimy, ale się nie, yy, nie zamienimy póki co. No więc dobra, czekamy, słuchajcie, czekamy w takim razie tutaj razem z Czapiem. W ogóle ja mam diaksy, za te diaksy wiecie co? E, kupię, myślę, Sharpnessa. Tak, słuchajcie, ostrość, myślę, oj! Czapi, co ty wyprawiasz? Czapi, Czapi, co ty wyprawiasz, nie? Co, co ty wyprawiasz? Dobra, e, kupimy, słuchajcie, za to ostrość. Ostrość będzie mega spo... Wow! Wow! Wow, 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 wow!
Za... Nawzajem się rozwaliliśmy! <laughs> Co? Ale z tym, że ja mam łóżko, a on nie ma łóżka, kumacie to? Ale farcik w ogóle, że nawzajem się, co jest, co jest w ogóle? Co tu się, słuchajcie, dzieje? Ja nie wiem, ja nie wiem, słuchajcie, trzymajcie mnie. Po prostu, słuchajcie, mnie trzymajcie. Dobra, Czapi rozwalił komuś, słuchajcie, tutaj łóżko. Tam jest, słuchajcie, jeszcze żółty. Tam jest, słuchajcie, ewidentnie żółty, więc biegniemy do niego, słuchajcie. Biegniemy, biegniemy, on będzie mnie, aha, fireballował, tak? Dobra, tak czy nie? On ma enchantowany w ogóle yy, mieczyk, a ja nie mam już teraz tych diak... No nie. Dobra, ja widzę, że on coś, słuchajcie, tutaj kombinuje. On coś tutaj, słuchajcie, kombinuje. Dobra, poleciał do góry, okej, okej, okej. Co będzie robił? On ma lepsze itemy od nas. Aha, tu jest jeszcze Czapi, no to on nie ma za dobrej sytuacji. Zniknął. Dobra, słuchajcie, zniknął, zniknął, zniknął. Wbijam się w takim razie, słuchajcie, do bazy. Okej, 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 dobra, jest. Jest, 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 dobra. Żyjemy, słuchajcie, żyjemy, żyjemy, żyjemy. Okej, dobra, został rozklepany i w tym momencie, słuchajcie, został nam jeden żółty i jeden zielony, więc musimy się, słuchajcie, tutaj ubezpieczyć. Jako jedyni mamy łóżko, więc chyba się już w tym momencie nie zmienimy. Ja wam powiem tyle. Wejdźcie na sklep w w w kropka abra kropka y t, pierwszy link w opisie. To są, słuchajcie, ostatnie dni, kiedy możecie zakupić świąteczną kolekcję Abra Team, bo ona znika. Już w piątek, czyli siódmego stycznia, nie będzie dało się jej kupić, więc naprawdę polecam, słuchajcie, sobie obczaić, jeżeli ktoś jeszcze chce się załapać. A ja teraz tak, słuchajcie, tutaj biorę sobie oczywiście fireball, wezmę sobie tak, siak, siak, siak i słuchajcie, lecimy. Lec- Czy ja mogę wziąć ten miecz? Ja byłbym bardzo wdzięczny. Dobra, dziękuję. Okej, słuchajcie, mamy to. Mamy to, tylko czy ja powinienem teraz w ogóle obudowywać wyrko? Tego, słuchajcie, niestety wam nie powiem. Naprawdę, słuchajcie, tego wam nie powiem, bo ja nie wiem, czy my się możemy teraz zamienić, czy się nie możemy zamieniać. Wiem jedno, słuchajcie, rzucę mu tutaj fireball. Oj! O, jeszcze go, słuchajcie, odepchnął. Kurczę bele, dobra. Lecimy za nim, słuchajcie, lecimy za nim. On będzie tutaj zwiewał. Aha, no i mu się nie udało zwiać. Został tylko a throwaway joke, słuchajcie, czyli żółty. I w sumie moglibyśmy spróbować, słuchajcie, go namierzyć przy pomocy emeraldów. Co myślicie? Patrzcie, byśmy sobie tutaj kupili właśnie kompas. Teraz byśmy sobie wzięli tak, e, tracker shop? Czekajcie, nie, no tak, tracker shop, dobra. I on teraz nam będzie pokazał, dobra, okej, żółty, słuchajcie, znajduje się w tamtym miejscu. No to co? Ja myślę, że Czapi możemy spróbować do niego podejść i zrobić z nim tutaj małe fiku-miku, no nie? Coś mu tam troszeczkę krwi napsuć, to się chyba tak mówi, no nie? Dobra, przeskoczmy sobie tutaj ciach, teraz tak. Aha, Czapi już w sumie, w sumie tam... Te, przecież, wait. Wait, byczku, ja bym zrobił mu coś naprawdę zabawnego. Ja bym zrobił mu jakiś bardzo śmieszny żart, chyba że on w sumie, wiecie, może chcieć do nas pójść i, i no właśnie teraz, nie wiem, spadnie sobie bardzo dziwnym przypadkiem w przestrzeń kosmiczną, nie? No, no tak mi się coś wydaje, że on może, słuchajcie, chcieć tutaj pajacować, ale ja bym bardzo chciał zobaczyć, czy nam się jeszcze team zmieni. Czy on będzie miał łóżko, czy nie. Go to base. Dobra, ja mu napiszę, żebyśmy wrócili się do bazy. Ja, słuchajcie, szalenie chciałbym zobaczyć, czy my będziemy mogli stracić łóżko przez to, że on nie ma łóżka, a nasze drużyny się zamienią. Kumacie, no nie? Jakby to teoretycznie po... Ej, Czapi, idziesz czy nie? Czapi, chodź. Chodź, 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 chodź. My musimy to sprawdzić, słuchajcie. Nie ma w ogóle innej opcji, że my musimy obadać to, czy my możemy stracić to wyro, no nie? Dobra, wbijamy się teraz tutaj. Póki co, wydaje mi się, że żółty A raczej nie będzie nas atakował. Znaczy, wiecie, różnie może być, ja tego typa totalnie nie znam, więc w sumie ciężko mi powiedzieć, ale kupimy sobie to, kupimy sobie, słuchajcie, to, kupimy sobie dodatkowo, słuchajcie, pułapkę, no weź wszystko tutaj kup, dobra, ciach, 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 wait for, for him, dobra, okej. Czapi, tak jak mówię, niestety za bardzo angielskiego nie zna, więc w sumie nie wiem, czy on to wpisuje teraz w translator, czy nie. Wiecie, to jest ziomek z Brazylii, tam się mówi po portugalsku, gościu, no nie? Teraz tak, kupujemy sobie to, e, kupimy sobie w zasadzie, wiecie co, jeszcze łuk, tak, kupię sobie tutaj łuk i słuchajcie, ja bym naprawdę poczekał na tego typa. Mamy, słuchajcie, kompas, doskonale wiemy, gdzie on się znajduje, on jest sto pięćdziesiąt metrów od nas. Czy my możemy sobie tutaj zabudować bazę w sumie, czy nie? Tego nie wiem, ale zapytam się, mm, kurde, nie no, w sumie za-, zapytam się. Will we swap teams? Dobra, w sumie nie wiem, pewnie Czapi tego nie skuma totalnie, ale może akurat wpiszę w translator, translator i, i się dowie. O, patrzcie, chyba coś pisze. Chyba coś pisze, więc się dowiemy. Póki co ten żółty, słuchajcie, się do nas mega zbliża, więc trzeba na niego teraz naprawdę uważać. To może ja kupię trochę strzał, wiecie co? Ja może kupię tutaj trochę strzał, trochę fireballi. Czapi coś odpisał, na razie nie odpisał. Dobra, okej, ja mu pokażę, że mam łuk. Ja mu tutaj pokażę, że mam łuk. Okej, my mamy łóżko, on nie. Okej, okej, czyli wobec tego ja chyba wnioskuję, że my się nie, zam- nie zamienimy? Czapi, jak myślisz, czy my się zamienimy, czy nie? W sumie gość tutaj leci, czekajcie, wiecie co, ja go troszeczkę tutaj odciągnę właśnie, o, fireballkiem, dobra, okej, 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 bo patrzcie, to miało być tak, że co sześćdziesiąt sekund zmienia nam się łóżko, ale zauważcie, że już ostatnia zamiana z tego zielonego teamu na różowy trwała z dwie minuty, coś takiego, no nie, jakoś tak mega, mega długo, naprawdę, słuchajcie, mega długo, więc tutaj to też może albo potrwać długo, albo skoro Czapi mówi, no napisał, my mamy łóżko, on nie. Więc być może gra blokuje w ogóle możliwość zamiany już teraz, no nie? Ale gdyby to tak działało, nie, za-, nie zmieniajmy się, żeby się zmienić, musimy zgubić łóżko. A! Okej! Okej! Czyli jeżeli my chcemy, żeby była zamiana, to musimy rozwalić łóżko. Rozumiem, znaczy my nie mamy jak w ogóle rozwalić łóżka. Ale dobra, w takim razie, w takim razie, słuchaj, w takim razie, gościu, ja uciekam na górę. Come. E, Come, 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 chodź tutaj, dobra, okej, dajmy mu rozwalić łóżko. Nawet jeżeli przegramy, ja chcę zobaczyć, czy my się wtedy zamienimy, słuchajcie. Ja chcę zobaczyć, czy my się wtedy zamienimy, bo, bo to jest dla mnie mega, mega, słuchajcie, ciekawe, żeby on normalnie rozwalił nam łóżko i żebyśmy my się tutaj zamienili. Czekaj, jest w ogóle łóżko? Dobra, jest okej, okej, no to czekaj, Czapi, może my byśmy w ogóle uciekli sobie tutaj w bok, niech on nas nawet zrzuci, niech on myśli, że my stąd naprawdę zwiewamy, no nie? Czekaj, czekaj, ja tutaj, a, nie da rady na, na F pięć, żebym patrzył, okej, dobra, wbija się, wbija się, zostaw go, zostaw, zostaw. Zostaw, D-, daj mu, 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 daj mu. Yy, okej, napiszę mu, nie wiem, jakby, może on to skuma, bo gość już był naprawdę blisko, gość już naprawdę był blisko. Okej, my uciekamy w takim razie, słuchajcie, tutaj sobie ładnie w boczek, że wiecie, nas tutaj nie ma i tutaj żółty zaraz sobie przyjdzie, a tutaj wiecie, nawet nie muszę speed bridge'a robić, ja sobie mega powoli buduję, żeby gość sobie akurat tutaj wszedł. Okej, dobra, rozwala, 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 dobra, jest, bed destroy. Okej, nie zrespimy się ponownie. I teraz, słuchajcie, Czy my się zamienimy? Nie, serio, jakby poważnie, ja, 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 nie, ja nie pytam na żarty. Tylko czy my naprawdę, słuchajcie, się teraz zamienimy, czy nie? Sami widzieliście, mogliśmy wygrać tą arenę dziesięć tysięcy razy, ale ja chcę to zobaczyć. Czy my się zamienimy? Ja bym ba- O! Tak! Ej, ale kozak, patrz to! Patrz to, naprawdę my się zamieniliśmy. Ja nie wierzę, Byniu, Byniu, cho tutaj, Byniu, cho tutaj, patrz i ciąg! No i co, robimy muchas gracias? Si! On jeszcze żyje? E, dobra, to ja wam powiem tylko tyle. To jest bardzo dziwna, słuchajcie, rzecz. To jest bardzo dziwna rzecz. E, może, może jakby, ja nie wiem, ja, ja, ja może go mam trafić, słuchajcie, łukiem? Ty, co, co jest w ogóle? Co jest z tym typem? Muchas gracias si. O, udało się, moi drodzy. W takim razie subskrybujcie kanał najlepiej z dzwonkiem i wpadnijcie na sklep w w w kropka abra kropka y t. Pierwszy link w opisie, kozackie bluzy, koszulki, kubki i tak jak mówię, zaraz nie będzie się dało tego kupić, tylko do piątku są dostępne. Ja wam bardzo dziękuję, dobrego dnieczka, eleczko i pół!